Na tej lekcji poznasz pochodne węglowodorów, jakimi są alkohole. Zapraszam! Pochodne węglowodorów to związki chemiczne zbudowane z grupy alkilowej, czyli alkilu, i grupy funkcyjnej. Zacznijmy od grupy alkilowej, którą nazywa się też po prostu alkilem. Jest to grupa atomów, która tworzy się poprzez odłączenie atomu wodoru od cząsteczki alkanu. Mamy więc metan, od którego odłączył się jeden atom wodoru i tak powstała grupa metylowa, czyli metyl. A to etan. Gdy odłączy się od niego jeden atom wodoru, powstanie grupa etylowa, czyli etyl. Propan. Po odłączeniu się jednego atomu wodoru powstanie grupa propylowa, czyli propyl. A to butan. Po odłączeniu od niego jednego atomu wodoru otrzymamy grupę butylową, czyli butyl. Z kolei grupa funkcyjna to grupa atomów nadająca związkowi organicznemu jakieś charakterystyczne właściwości. Czym wobec tego są alkohole? Są to pochodne węglowodorów zbudowane z grupy alkilowej, czyli alkilu, i grupy hydroksylowej. Alkohole możemy podzielić na alkohole monohydroksylowe, mające w swojej cząsteczce tylko jedną grupę hydroksylową. Będzie to przykładowo etanol. I są alkohole polihydroksylowe, mające w swojej cząsteczce co najmniej dwie grupy hydroksylowe, a każda z nich łączy się z innym atomem węgla. Przykładem niech będzie glicerol, mający aż trzy grupy hydroksylowe. Nazewnictwo alkoholi. Jeśli chodzi o nazwy systematyczne, to do nazwy węglowodoru dodaje się końcówkę ol. Z kolei w nazwach zwyczajowych najpierw mamy słowo alkohol, potem nazwę grupy alkilowej i końcówkę owy. Mamy zatem metan. Nazwa systematyczna alkoholu to metanol. Nazwa grupy alkilowej to metyl, więc nazwa zwyczajowa alkoholu to alkohol metylowy. Etan. Alkohol to etanol. Grupa alkilowa etyl, więc nazwa zwyczajowa alkoholu to alkohol etylowy. Propan. Alkohol to propanol. Grupa alkilowa propyl, a nazwa zwyczajowa alkoholu to alkohol propylowy.
Butan. Alkohol to butanol. Grupa alkilowa to butyl, a nazwa zwyczajowa alkoholu to alkohol butylowy. Pentan. Alkohol to pentanol. Nazwa grupy alkilowej to pentyl, a nazwa zwyczajowa alkoholu to alkohol pentylowy. Ciekawostka. Tioalkohole, czy mówiąc inaczej tiole lub merkaptany, to związki, które składają się z grupy alkilowej i grupy tiolowej. Aby powstały, w cząsteczce alkoholu tlen zastępowany jest siarką. Tiole występują przykładowo w wydzielinie skunksa i to one odpowiadają za bardzo nieprzyjemny i wyczuwalny z daleka zapach. Ponadto tiole są używane do nawadniania metanu, który jest gazem bezwonnym. W ten sposób wykrywa się nieszczelności instalacji gazowej. Poza tym tiole to składniki rozkładu szczątków zwierzęcych, co wyczuwają ptaki drapieżne. Wykorzystuje się to także w praktyce. Sępniki czarne, szukając pożywienia, pomagają w zlokalizowaniu nieszczelności gazociągu. Szereg homologiczny alkoholi to ich uporządkowanie zgodnie ze zwiększającą się liczbą atomów węgla w cząsteczce. Każdy następny alkohol ma o jeden atom węgla więcej niż poprzedni. Mamy zatem metanol, czyli alkohol metylowy, etanol, alkohol etylowy, propanol, czyli alkohol propylowy, butanol, czyli alkohol butylowy, pentanol, czyli alkohol pentylowy. Wzór ogólny alkoholi. Najpierw mamy grupę alkilową o wzorze CnH2n+1 i dołączoną do niej grupę OH, czyli grupę hydroksylową. W tym wzorze małe n jest liczbą naturalną odpowiadającą liczbie atomów węgla w cząsteczce alkoholu i co oczywiste, musi to być liczba większa od zera. Wzór ogólny alkoholi możemy też zapisać w skrócie. Grupę alkilową mogę po prostu zastąpić dużą literą R. Więc teraz wzór alkoholu to ROH. Ciekawostka. Alkohole występują też w roślinach. Przykładem jest farnezol, będący składnikiem olejków eterycznych. Olejku akacjowego, konwaliowego czy lipowego oraz bisabolol, który można znaleźć w rumianku pospolitym. Alkoholem jest też cholesterol, odpowiedzialny za zmiany miażdżycowe w naczyniach krwionośnych. Znajduje się on w tłuszczach zwierzęcych i mięsie.
Zapamiętaj najważniejsze. Grupa alkilowa to grupa atomów powstająca przez odłączenie atomu wodoru od cząsteczki alkanu. Grupa funkcyjna to grupa atomów, która nadaje związkowi organicznemu charakterystyczne właściwości. Alkohole to pochodne węglowodorów, zawierające w cząsteczce grupę hydroksylową OH. Grupa hydroksylowa to grupa funkcyjna alkoholi zbudowana z atomów tlenu i wodoru. Alkohole monohydroksylowe to alkohole zawierające w cząsteczce jedną grupę hydroksylową OH. Alkohole polihydroksylowe to alkohole zawierające w cząsteczce więcej niż jedną grupę hydroksylową OH.